Okej, siemanko widzowie, więc ja, no ja już widzieliście, no wiecie o tym, bo ja już właśnie będę otwierać Pokemony. I już otworzyłem i mam jednego pomocnika do dyspozycji, więc daję mu kamerkę i będzie mnie nagrywać, bo mi trudno. I wiecie, mamy tutaj taką jedną, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta. Nie wiem dlaczego, ale tych kart jest jedenaście. Widać?
No.
I jedenaście. Mamy jedenaście. I teraz
Teraz na mnie kolej. Ja będę dwie otwierała.
no, den.
Pierwsza to jest ta, druga ta, trzecia ta, czwarta ta, piąta, szósta, siódma, dziewiąta,
Trochę bliżej. Ósma.
co?
Ósma.
Ósma, dziewiąta, dziesiąta i jedenasta.
No.
I teraz druga paczka.
I teraz druga. Właśnie. I teraz mamy znowu. Dobra, możemy.
Z drugiej paczuszki. Ta jest pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta,
Ej, bo nie widać, że było czarne.
dziesiąta i jedenasta.
No. <laughs> Dobra, a więc...
Elo!
Elo, dobra, mój do elo. A my, a was, zapraszam was na mój kanał i najpre, najszybciej musicie zasubskrybować, bo jeśli nie zrobicie tego, to Huggy Wuggy przyjdzie do was o trzeciej w nocy.
Dobra, elo!
Okej, nie, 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 ona mi chce wyłączyć.
Elo!
No czekaj, chcę coś powiedzieć. Ona mi...
Dobra, to ja idę po Blankę.
Okej, to ona idzie po mojego psa, co bił na, short, na shortach niektórych. Nazywa się Blanka. A mm, więc zapraszam was, żeby zasubskrybować mój kanał. Oczywiście proszę was, bo będzie mi smutno. I właśnie, za, y, ważna informacja. Za sto tysięcy subskrypcji pokażę swoją twarz, ale będzie super, gdy to zrobię.